Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To jest propozycja i zadanie Jezusa dla każdego z nas. Każdy z nas jest ochrzczony, więc wraz z Chrztem Świętym stajemy się uczniami Chrystusa. No i wraz z tym stajemy się misjonarzami. My mówimy, że jest ktoś misjonarzem, bo pojechał na misję. No dobrze, ale musimy sobie uświadomić, że misjonarzem staje się wraz z Chrztem Świętym. To Chrzest Święty mnie wysyła do dzielenia się Ewangelią. Każda msza święta kończy się rozesłaniem. Czasami widzimy, że było jakieś spotkanie, w którym było, doświadczaliśmy rozesłania misjonarzy na poszczególne kontynenty. Ale sama msza święta jest tym elementem, gdzie Bóg nas wysyła. Mówi, idźcie w pokoju Chrystusa. Nie? Idźcie, msza święta się skończyła i teraz dziel się tym, co usłyszałeś w liturgii słowa i tym, czym karmiłeś się podczas mszy świętej. Dobiegają końca rekolekcje parafialne. Jest to ostatnia msza święta, więc kilka elementów misyjnych. Ostatnio głosiłem w jednej parafii na Dolnym Śląsku rekolekcje i tamtejszy ksiądz proboszcz mówi, a bo tutaj misjonarz przywiózł sobie gadżety. A ja mówię, księże proboszczu, to nie są gadżety, są to narzędzia ewangelizacji. No właśnie. Więc przy okazji tych narzędzi ewangelizacji spróbuję wam scharakteryzować, na czym polega proces głoszenia Ewangelii. Czyli zapraszam was do Ekwadoru. W dwa tysiące czwartym roku dosła-, dostałem list posłuszeństwa, aby jechać do Ekwadoru. Ekwador to jest linia równikowa, gdzie o godzinie szóstej rano wschodzi słońce, o godzinie osiemnastej zachodzi słońce. Wszystko jest równo. Na równiku wszystko jest równo. Ekwador ma takie cztery regiony charakterystyczne. Jest tam ta główna część, gdzie jest stolica Quito, na wysokości trzech tysięcy metrów, łańcuch andyjski. Stamtąd można zejść do Amazonii, to jest końcówka dżungli amazońskiej, albo zejść w kierunku Pacyfiku, La Costa.
Ekwador jest przebogaty kulturowo. Gdzie byś nie poszedł, to spotkasz inną etnię, inną grupę, innych Indian. Nawet nad Pacyfikiem w Esmeraldas żyją Afroekwatorianos, czyli Afrykańczycy, którzy mówią po hiszpańsku, są Ekwadorczykami. To jest jeden kraj. Zaraz powiem o tej przestrzeni Amazonii, bo tam przyszło mi pracować. A drugi kraj Ameryki Południowej, gdzie w dwa tysiące dziesiątym roku rozpoczął się pewien projekt Patagonia, gdyż wtedy tamtejsze pięć inspektorii salezjańskich się zredukowało do dwóch, gdzie podzielono Argentynę na pół i jest teraz część północna i część południowa. To jest właśnie ta ich flaga. Kiedy pamiętamy, nie tak dawno były Mistrzostwa Świata, no to na mszy świętej wyszedłem z dwoma flagami. Z flagą argentyńską i z flagą polską. No bo grała Polska z Argentyną. I mówiłem do ludzi, wspierajcie mnie, bo mam serce rozbite, rozdzielone. Nie wiedziałem, komu kibicować, bo jest serce moje w Argentynie, tam zresztą jestem zameldowany do dwa tysiące trzydziestego roku. No i jestem Polakiem. Ale kiedy Argentyna zdobyła Mistrzostwo Świata, więc wyszedłem wtedy z flagą argentyńską i mówię, moje serce dzisiaj jest argentyńskie, więc była taka msza święta radosna w duchu Mistrzostw Świata. Adrem, do rzeczy teraz. Ewangelizacja. Idźcie i głoście, dzielcie się Ewangelią, ale jak? No w jaki sposób? No na pewno trzeba nauczyć się języka hiszpańskiego. Ale grupy etniczne, grupy indiańskie mówią w swoim języku. Skoro przyszło mi pracować pośród Indian Shuar, Achuar, dawniej była taka troszeczkę pejoratywna nazwa Jivaros, to była taka grupa wojowników, która kiedy zabijała swoich nieprzyjaciół, to wtedy skracała nieprzyjaciela o głowę, głowę później gotowała i przez to posiadała taki totem, no, czyli element zwycięstwa, pokonania nieprzyjaciela. Nam, Salezjanom, w przeciwieństwie do Franciszkanów, do jezuitów, na przestrzeni czasów udało się dojść do Indian Shuar poprzez szkolnictwo, bo Indianie chcą się kształcić, chcą uczyć się. Dlatego szkoły są bilingue, czyli dwujęzyczne. Trzeba znać i hiszpański, i język lokalny Indian. Ekwador chyba jest jedynym krajem w Ameryce Południowej, gdzie ad experimentum, tak na próbę, na razie ona trwa już dwadzieścia lat, została zaproponowana inkulturacja. Na czym polega inkulturacja? Polega na, jak sama nazwa mówi, inkulturę, czyli wejść do kultury z Ewangelią, nie niszcząc jej, nie niszcząc kultury. Bo kolonizacja, to co robili Hiszpanie czy Portugalczycy, to narzucali wiarę, kulturę i mówili, że to, co jest kulturowe, to jest niedobre, to jest diabelskie, to trzeba odrzucić. A inkulturacja w tym wymiarze ewangelizacji jest taką przestrzenią, gdzie trzeba szukać tak zwanych ziaren słowa, semilla verbi, czyli co elementów nadprzyrodzonych w kulturze. Dlatego język jest bardzo potrzebny. Pamiętam jedne z pierwszych wyjść z domu, z, z naszej misji. Umówiłem się z lokalnym ludem na, na, na mszę świętą. Pojechałem cztery godziny motorem, później z godzinę musiałem przez te bagna dżungli amazońskiej przejść. No i, i godzina czternasta czekam. Czekam pół godziny, godzinę, nic. No właśnie, tak to jest jak gringo myśli, że to wszystko jest według zegarka. Zobaczyłem, później zrozumiałem, że każda wioska indiańska, kiedy się wchodzi gdzieś tam do wioski, czy do kaplicy lokalnej, to posiada taką muszlę. I to jest ten element zwołujący, a brzmi on następująco. Wyobraźmy sobie dżunglę, echo, kwestia piętnastu do dwudziestu minut i nagle z tych lasów tropikalnych przychodzą ludzie i masz pełen kościół. Trzeba zrozumieć, na czym polega zwoływanie się ludu lokalnego. Nie dzwony, nie zegarek, ale taka forma. Idźmy dalej.
Tutaj mam takie trzy, trzy podręczniki. Jest katechizm, yy, Nekaptej, jest modlitewnik do codziennego rozważania, czy jutrzni, no, czyli brewiarz, czy też pieśni lokalnych. Więc widząc, w jaki sposób ubierają się, jak żyją, na przykład na tym koszu jest zawieszona taka, taka przepaska, którą kobiety noszą na bioderkach. Jak chodzą, no to wydają takie dźwięki. Ja mam drugą, zrobioną z czegoś innego, ale to też, o właśnie, jak chodzi, czyli te elementy z ich strojów lokalnych zostały wzięte, zaczerpnięte, aby pomogły nam stworzyć takie instrumenty perkusyjne w pieśni. Posłuchajcie, jak to brzmi. Amin arutam tiu cur małej, winitia jamej, winitia jamej, urukam dej ancucu chaciadłykam, tu kychyciatałykam. Tiu cur małej, tiu cur małej, ame anturkata, pyngeran turkata, ty sierocor małej. Na rozpoczęcie mszy świętej pieśń, nie? Ładna? Bez organów? Da się? Panie organisto? Da się. Idźmy dalej. czterdzieści wiosek indiańskich, które żyją w lesie tropikalnym, nie posiadają Najświętszego Sakramentu. Nie ma tabernakulum. Co tu robić? No, robimy wszystko, aby każda wspólnota lokalna, kościół lokalny posiadał własnego szafarza. Byłoby czymś pięknym, gdyby każda wspólnota miała swojego biskupa, swojego księdza, swojego diakona, swojego szafarza i swojego lektora i swoich ministrantów. No taki... Ale nie ma. Więc z ludu no, tworzymy, rozmawiamy w tym klimacie synodalnym i tworzymy struktury. Dzięki temu mamy szafarzy Eucharystii. Szafarz Eucharystii przychodzi, idzie trzy dni przez las tropikalny, idzie i niesie takie tabernakulum.
Idzie i po prostu w pocie czoła, poci się, brudzi i przychodzi do nas do, na misję i mówi: Padre, przyszedłem po Pana Jezusa, potrzebuję na najbliższy miesiąc czy dwa miesiące Pana Jezusa, więc ja mu to daję i on to zamyka. Tutaj jest specjalne takie, później po mszy świętej można podejść i zobaczyć. Zobaczcie, te tabernakulum zostało stworzone znowu na podstawie tego, w jaki sposób żyją. Otóż, widząc, że w domach strzechą pokryte, gdzie, czasami blachą, bo chcą być już nowocześni, ale pod blachą przy tym upale to w domu się nie da wytrzymać. Widzimy, że są, nie ma szaf, ale są takie, no takie szafki. Gdzieś tam na, na tych bambusowych szczebelkach no wiszą takie szafki, w których się przechowuje rozmaite domowe naczynka. Czy wiszą tego typu kosze, czy te mniejsze, talerze. Wszystko zrobione z naturalnych kokosów, owoców, które służą do talerzy. No właśnie, widząc, w jaki sposób takie quasi tabernakulum domowe wisi, mówimy, musimy zrobić tabernakula no, inkulturowane, czyli dostosowane do kultury. No i dlatego takie tabernakulum jest. Wiecie, jak to w życiu bywa? Tak jak mamy, mówiliśmy sobie tu w jednym dniu o trudnych wydarzeniach, o nadużyciach liturgicznych, seksualnych, czy na innych przestrzeniach, innych płaszczyznach. Również i u tych szafarzy można zobaczyć na przykład, że bije swoją żonę, nie? Że się znęca nad swoimi dziećmi, że pije. Więc kiedy takie ludzie Chloe donoszą i mówią, padre, nie, trzeba go zawiesić. Albo się weźmie w garść ten nasz szafarz, bo nie chcemy, żeby po prostu był, przewodził nam, skoro jest takim złym szafarzem. No właśnie, więc ja w trzech kaplicach zabrałem tabernakula, ponieważ była profanacja Najświętszego Sakramentu. Czyli nie dbali o Jezusa. Brak szacunku. Niezamknięte, niedomknięte, robactwo lokalne żywiło się Najświętszym Sakramentem bardziej niż lud, niż kościół lokalny.
Inne elementy inkulturacji. W Ekwadorze. Widząc, że kiedy przychodzisz do domu, jest taki duży garnek, w którym jest sfermentowane takie ala piwo, taki napój, którego się wypija po osiem, dziesięć do dwunastu litrów dziennie, robi się z manioku. Kiedy to kobieta, przeżuwawszy to, wypluwa i to podlega procesowi fermentacji, więc tym się żywią. Więc do domu przychodzisz, mówi padre, padre Andrés, puchusta, puchusta, czyli usiądź, mówi w swoim języku. Nichiama jumartarum, no czy ten napój cicia, pijemy, no pijemy, e, umartarum, mówię. No i wtedy bierze taki druszlak, tam za, zaczerpnie i to wszystko próbuje oczyszczone dać do tej miseczki, tego talerza. Robi taki gest tymi brudnymi paluszkami i mówi umarta. No właśnie wtedy wypijamy. No to jest gościnność lokalna. Dzięki temu mówimy, aha, to jest dobry pomysł, aby stworzyć naczynia liturgiczne. My znamy naczynia liturgiczne, kielich, patena, ale co im będziemy takie kielichy i pateny prezentować, skoro nie wiedzą, co to jest wino, więc powstają następujące naczynia liturgiczne. Mamy tutaj patenę, ta jest, to jest patena i tutaj jest, tak żeby możliwość wypicia, jest kielich. No. Więc wtedy się mówi, że Jesus, no, to mo pining, takie piningi, takie miseczki, a nie, że, że Jezus wziął kielich. No, kolejny element inkulturacyjny. Pamiętajcie, to słowo jest kluczem w ewangelizacji. No, to jest bogactwo Ekwadoru. I jak mówiłem, jest to propozycja ad experimentum, no, czyli jest pro, pro, propozycja, no, żebyśmy się uczyli żyć w ten sposób. Ale na skutek rozmaitych chorób tropikalnych, pomimo wielu szczepień, to w dwa tysiące dziewiątym roku podjąłem leczenie się, więc wylądowałem w Polsce. Miałem okazję też na U K S W wtedy postudiować misjologię, antropologię, lecząc się i studiując, tak żeby troszeczkę człowiek się jeszcze w tej branży ewangelizacyjnej jakoś dokształcił.
I w dwa tysiące dziesiątym roku pojawił się projekt Patagonia. Patagonia, moi kochani, jest to wyśniona ziemia księdza Bosko. Jak jeszcze nie było topografii, nie było wielkich globusów, święty Jan Bosko, nasz założyciel, myślał, marzył, śnił. No i właśnie widział jakieś tam Patagones, no duże stopy gdzieś tam w swoich snach i mówi, tam wyślę moich synów, tam wyślę Salezjanów. sto pięćdziesiąt lat temu y, pierwszą ekspedycję wysyła do Argentyny. Pierwsi Salezjanie pracują oczywiście wśród emigrantów, wśród Włochów, ale później muszą zejść poniżej, z Buenos Aires na południe. Jak tutaj patrzyłem przedwczoraj, posiadacie relikwię, relikwiarz błogosławionego Zefiryna Namuncura. To jest błogosławiony syn wielkiego wodza kacyka Manuela Namuncura, który widząc, w jaki sposób żyją ludzie Mapuches, Mapuche, czyli Mapu ziemia, cie ludzie, ludzie ziemi, o tak tłumacząc można na nasz język. To wtedy mówił do taty, do Manuela, tato, ja tutaj widzę Salezjanów, wyślij mnie do szkoły salezjańskiej, ja chcę być salezjaninem, ja chcę być księdzem, quiero ser útil a mi gente, chcę być użyteczny dla moich ludzi, chcę im służyć, chcę studiować, chcę uczyć się. Miałem okazję pracować pośród ludzi Namuncura, ale ostatnie pięć lat byłem kustoszem sanktuarium, gdzie urodził się Zefiryn Namuncura, gdzie żył jedenaście lat. Jak biorę jego libretta, jego, jego indeks, mówię, kurczę, Indianin. Pojechał do Buenos Aires, no to musiał się nauczyć hiszpańskiego. Tam był francuski, wtedy było po łacinie wszystko, więc normalnie w indeksie ma pięć języków. Ja mówię, ale zdolniach. Można? Można. No właśnie. Argentyna już nie jest krajem tak bogatym kulturowo. Nie ma wielu Indian. Indianie zostali wyniszczeni też przez kulturę hiszpanojęzyczną, przez kulturę włoskojęzyczną. No to są emigranci, którzy ukształtowali ten kraj. Ale żyją tam Indianie Mapuches. Widząc, w jaki sposób żyją, jak się ubierają, widać, że od razu rękodzieła są z grubej wełny, owczej albo z lamy, więc obserwując, mówię, no coś tu musimy na moim doświadczeniu z Ekwadoru wprowadzić. No i zauważyłem, że przy swoich śpiewach, kiedy dziękują Bogu za pogodę albo proszą, używają takiej trutruki, która brzmi następująco.
I to jest przy, w towarzystwie tego bębenka, kultrun. I idą, śpiewają, modlą się. Więc mówię, a te elementy musimy wykorzystać w procesie inkulturacji, ewangelizacji. I na przykład w jednym miejscu, właśnie tam, gdzie żyją potomkowie Zefiryna, jest kaplica, kościół w kształcie kultrun. No, czyli wchodzisz do takiej potężnej kaplicy, w tej formie skonstruowanej, gdzie są pozostałości, resztki trumna Zefiryna. Jest element inkulturacyjny? Jest. W związku z tym, że w Argentynie zjada się bardzo dużo mięsa, mięsa owczego, baraninę, koźlęcinę, wołowinę, najlepsze steki to są z Argentyny, popijając to niesamowicie smacznym winem Malbec, więc każdy z nas, każdy mieszkaniec posiada taki talerz. To jest taki, taka deska, są sztućce, więc kiedy pamiętam w dwa tysiące osiemnastym roku kończyłem pięćdziesiąty rok życia, wtedy była niedziela, mówię, słuchajcie, ja tutaj na ruszt rzucam dwa barany, jeszcze jakieś inne rzeczy, każdy przynosi swój talerz. Więc każdy przyszedł po prostu z takim własnym tym, więc nie musiałem zmywać po nikim. Każdy przychodzi, ma sztućce, ma jakąś lampkę do wina i świętowaliśmy po mszy świętej, po modlitwie pięćdziesiąt lat życia Andrzeja Witowskiego. Popatrzmy, no to wszystkie są formy. Ja tutaj bardziej wskazałem teraz na formy. Wiadomo, istotą są sakramenty, istotą są przykazania, istotą jest Ewangelia, ale im bardziej ta forma będzie dostosowana do kultury, tym ta Ewangelia będzie bardziej zrozumiała. Nie? Sercem, umysłem. I wtedy będzie łatwiej im można w to wszystko uwierzyć, co Bóg nam zostawił. Niechaj to doświadczenie misyjne zaprosi was do modlitwy za misjonarzy, też do misjonarzowania w swoim tutaj obrębie. Jak widzimy kolegów, koleżanki, sąsiadów, że nie idą do kościoła, jak możemy do nich podejść? No, trzeba wyjść. To papież Franciszek mówi, trzeba wstać z kanapy. No, trzeba zmobilizować się, nie czekać na jakieś oświecenie, tylko mobilizacja. Niechaj taka Boża mobilizacja wam wszystkim towarzyszy. Dobrego wieczoru i módlmy się dalej.